Pewien producent audiofilskich zabawek bardzo nie chce, żeby to zdjęcie krążyło po internecie. Cześć, jestem Marcin, oglądasz Ton Składowy, czyli kanał o największych absurdach branży audio. Zasubskrybuj po więcej. Tom Evans jest producentem, który chwali się, że produkuje około 10 przedwzmacniaczy gramofonowych rocznie. I taki przedwzmacniacz jak tutaj kosztuje około 25 tysięcy funtów. No i za tę cenę moglibyśmy się spodziewać już produktu premium, prawda? Prawda? No ale każda elektronika czasem ulega awarii, tak było i w tym przypadku. Właściciel tego sprzętu zaczął zauważać szum w jednym z kanałów, więc odesłał do producenta tenże przedwzmacniacz. No i usłyszał, że naprawa będzie kosztowała kilka tysięcy funtów. Zdenerwowany postanowił wysłać to do pewnego youtubera, który zajmuje się właśnie takimi naprawami. Ten rozebrał to na części pierwsze. Okazało się, że tam było jeszcze jakieś uszkodzenie w transporcie, no ciekawe czemu. W środku, jak widzieliście, był niezły Meksyk, tam można zauważyć plastikowe dystanse, były kartonowe przekładki, no różne cudawianki. Finalnie okazało się, że uszkodzony był jeden kondensator, który został wymieniony, no i tam było jeszcze to uszkodzenie mechaniczne, które powstało podczas transportu. No i w sekcji komentarzy ludzie zwracali uwagę na to, jak bardzo niedbale jest wykonany ten sprzęt, więc tutaj autor tegoż projektu postanowił zareagować i zażądał usunięcia filmu przez YouTube'a ze względu na naruszenie praw autorskich. Twierdził on, że ma zastrzeżony projekt tych płytek drukowanych, które tam były pokazywane. Tutaj serwisant twierdzi, że sprawdzał to w brytyjskim urzędzie patentowym, ale żadnego takiego wpisu na jego nazwisko, na firmę tegoż producenta nie ma. Kto ma rację? Nie wiem, ale wydaje mi się, że producent nie słyszał o czymś takim jak efekt Streisand.